Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj zrobimy sobie test z awalońskimi narzędziami na czerwonych mapach. Ostatnio robiliśmy taki test na mistach. Biegaliśmy po mistach godzinę czasu. Kenzo taki pomysł tam dał. W sensie no nie dał pomysłu stricte, żeby robić odcinek pod to, ale na ten temat dyskutował. Oczywiście zachęcam do tamtego odcinku, jeśli ktoś nie oglądał. Tam wszystko jest opowiedziane, nie będę drugi raz powtarzał. No i stwierdziłem, że jeśli robiliśmy ostatnio sobie test na mistach z narzędziami awalońskimi, to zejdźmy sobie na dół na kontynent, gdzie są czerwone mapki i sprawdźmy to, jak będzie to z czerwonymi mapkami z awalońskimi narzędziami. Oczywiście jest to ryzykowne, ponieważ jest większa szansa, że gankerki mogą nas dopaść, bo na mistach możemy trafiać na bardziej solo graczy, tu możemy trafiać na grupki. Ale czego się nie robi dla testów i my to oczywiście sprawdzimy. Oczywiście już Wam pokazuję, co możemy stracić. W ekwipunku mam 8 milionów 800, na sobie mam 3,5 miliona, więc mamy troszkę do stracenia tego silvera. Pobrałem po dwa dzienniki. Stoper już jest przygotowany po lewej stronie na górze, żeby go odpalić, żeby równą godzinkę sobie zrobić testu. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Świnka jest taka, może nam się przyda, żeby niewidzialność wziąć, ale bardziej chodziło, żeby było 1 do 1 taki sam set, jak był na mistach. Oczywiście, jeśli jesteście zainteresowani i chcielibyście zobaczyć taki test również na czarnych mapach, czyli na górnym kontynencie, to dawajcie znać, również będziemy mogli taki sprawdzić test godzinny. Dobra, ja nie przedłużając wstępu, zasady są proste, godzina czasu, sprawdzamy, co jesteśmy w stanie przywieźć. Dobiegnę na czerwone mapy, odpalę stoper. Zastanawiam się, czy to jest adekwatne, że nie powinniśmy już w mieście odpalić ten stoper, ale to jest różnica minuta w tą czy w tamtą, czy tam 2 minuty, to nic nam tutaj nie robi. Dobra, to ja już go odpalam, żeby dla sprawiedliwości on sobie już leciał. Dobiegniemy i zobaczymy, czy w ogóle coś jest na pierwszej czerwonej mapie. I co mamy? Tu, werble. Zero odpalony. No dobra, ja zbieram i widzimy się na podsumowaniu bądź jakichś tam wstawkach. Sprawdźmy sobie, ile za 6,1 łupku dostaniemy kasy. Od razu będziecie widzieć, czy warto dla pieniędzy to zbierać, czy nie. 23 staki były. No, ktoś zbierał i przestał zbierać, ale my zobaczymy sobie, jak to jest opłacalne. No i zobaczymy ostatni. I mamy 47 tysięcy w zaokrągleniu zdobyliśmy za takiego łupka. Czyli liczmy, że jakby było tam 7 staków więcej, to pewnie około 60 tysięcy. Czy warto? No to już wy sami sobie odpowiedzcie na to pytanie.
Zobaczcie, mamy na mapie 6 odpalonych. Taka rada z mojej strony dla Was. Jak widzicie, że na mapach czerwonych zaczyna się zbierać już coraz więcej odpalonych, po prostu przechodźcie, nawet nie próbujcie na nic zbierać ani nic, bo kusicie w taki sposób los. Lepiej przejść na kolejną mapę, pozbierać sobie na kolejnej mapie maty, niż po prostu kusić los na mapie, gdzie jest dużo odpalonych. Odpuszczajcie, naprawdę, idźcie gdzieś bokiem, tam przechodźcie, omijajcie te mapki. Pierwsza siódemkowa. Jaka piękna, <clears throat> jaka piękna ruda. 5 na 5, 5, 3. Ajajaj, aż miło się to zbiera. Ile taka rudka? 110 tysięcy. Patrzcie, nawet na czerwonych mapkach warto rozwalać skarby. 19 tysięcy silvera wpadło. Za jeden skarb. Oby 5 na 5, oby 5 na 5. Kurde, 2 na 5. Uuu, wskoczyliśmy na mapkę. Jest 7 odpalonych, jeszcze gankerek sobie tutaj stoi. Nieźle, nieźle. O, i przeskoczył kolejny. No dobra, trzeba odpuścić. Zostało 7, 6 minut do końca. Trzeba sobie odpuścić. No i teraz będą za mną biegli, więc troszkę czasu stracimy. No dobra, powiększmy sobie tą mapkę. I co? Avalon. Czy co tu mamy? Tu mamy piątkową mapę. No dobra. Niestety stracimy trochę czasu, ponieważ weszliśmy na gankerków. Dobra. 5 odpalonych. No i co, mordeczko, w którą stronę pobiegniesz? No, już musieliście się rozproszyć, dobra. Ciach w tą stronę. Tu nie ma odpalonych żadnych. Dobra, pobiegniemy sobie tutaj. Chyba odpuścili. Chyba odpuścili.
No tak, odpuścili, no to co, zbieramy dalej. I właśnie minęła godzina. Więc jak minęła nam godzina, wstrzymujemy stoper, wracamy do miasta, skok 102 tysiące, no i będzie wielkie podsumowanie godzinnej wyprawy na czerwonych mapach z awalońskimi narzędziami. Zaraz zobaczymy, ile tej kasy jest, żebyśmy mogli się do czegokolwiek odnosić. Dzienniki, kupiłem 10 dzienników, wszystkie po dwie sztuki były kupione, więc to jest około 100 tysięcy w zaokrągleniu. Skok z powrotem 100 tysięcy to 200 tysięcy kosztów, jeśli chodzi takich wejściowych. Dobra, z ekwipunku przerzucamy, to sobie wracamy tutaj i mamy 2 940 000. Jeśli byśmy sobie to wrzucili z powrotem, bo są niewykorzystane te dzienniki, to to nic nie kosztuje. 2 miliony 900 w zaokrągleniu mamy 2 miliony 914 tysięcy dokładnie. Wynik ładny, jeśli chodzi o kasę, no bo mamy prawie 3 bańki. 3 bańki zarobiliśmy w godzinę czasu. To bardzo, bardzo fajny wynik, bo jeśli by to było systematyczne i co godzinę byśmy zarabiali te 3 bańki, to wychodzi nam, że byśmy zdobyli 27... O Boże, jak premium poszło w górę! 27 milionów 800. Czy wy to widzicie? Niedawno jak robiliśmy testy, to po 25 milionów było premium, ale poszło w górę. Dobra, nieważne. 27 milionów 800, czyli wychodzi na to, że około 9 godzin, jeśli by była systematyczność, to byśmy wbili na premium. No tam ponad 9 godzin oczywiście. Wynik bardzo fajny. Naprawdę 3 bańki w godzinę zdobyte. Jestem zaskoczony, że na czerwonych mapach tyle zdobyliśmy. Jeśli chodzi o siódemkowe, no to mamy kamień, rudę i bawełnę. Nie mamy tylko dwóch, czyli nie mamy czego nie mamy? Nie mamy skóry siódemkowej i drzewa. A nie, drzewo siódemkowe też jest. To jedynie skóry siódemkowej tylko nie zebraliśmy na czerwonych mapach przy tym teście. Fajny wynik, bardzo fajny wynik, ale jak mam być szczery, to jest nieopłacalny deal, żeby biegać z awalońskimi narzędziami. Patrzcie, to jest 9 prawie milionów. 9 baniek moglibyśmy stracić, jakbyśmy się wywrócili. Wydaje mi się, że lepiej biegać z normalnymi narzędziami, jak chcecie na czerwonych mapach zbierać, bo lepiej zebrać troszkę mniej tych surowców, ale grać bezpieczniej w tej kwestii. Nie jest to na tyle ogromna różnica między awalońskimi a zwykłymi narzędziami przy zarobku takim, żeby aż takie ryzyko podejmować na siebie. Lepiej zbierać normalnymi narzędziami.
Jeśli chodzi o jakieś tam moje rady, jeśli byście chcieli biegać na czerwonych mapach, to uważam, że pierwszą kwestią to musicie obserwować cały czas minimapę, ile jest odpalonych graczy i grać bezpiecznie. Nie wchodzić w jakieś większe interakcje. Jeśli widzicie przykładowo, nie wiem, 30 na 30, siódemkowe, szóstkowe spoty i są odpaleni gracze, nieważne czy to jest 2, 4, 5 czy 10, jeśli jest odpalonych jakichś graczy, nie podchodźcie do tego, na niewidzialności mogą do Was podejść i Was zabić. Taka moja tylko rada. Czerwone mapy według mnie są bardzo bezpieczne do zbierania, jeśli jesteś dobrym obserwatorem i patrzysz, co się dzieje na mapie. Zbierać opłaca się na czerwonych, tylko tak jak mówię, z mniejszym ryzykiem, z normalnymi narzędziami. Ja oczywiście szykuję kolejne testy dla Was. Robiliśmy testy na czarnych mapach, zdobywając premium, więc teraz może czas zejść na dolny kontynent i zrobić taki test na czerwonych mapach. Co Ty na to, drogi widzu? Jesteś zainteresowany, żeby to robić? Daj znać w komentarzu. Dobra, ja Was zapraszam oczywiście teraz na losowanie i zobaczymy, kto wygrał nagrody w tym tygodniu, ponieważ jest niedziela, jak wrzucam ten film. No dobra, jak niedziela, to wiadomo, że losowanie, więc w takim razie dla przypomnienia po lewej stronie jest 5 zestawów do wygrania. Pierwsza osoba, która wygrywa, no to wiadomo, pierwszy zestaw, druga, trzecia, czwarta i piąta osoba, a losowanie oczywiście odbywa się w naszym kochanym Excelu. Przeskakujemy do Excela, teraz powinniście widzieć Excel i w tym tygodniu wzięło aż 225 osób. Ja nie przeciągając oczywiście wpisuję formułę, która nam pomoże z wylosowaniem. Najpierw sobie weźmiemy do zaokrąglenia do liczb całkowitych. Los, czyli ile osób ma od 0 tak naprawdę to losuję, od 0 do 225 osób. I sprawdzamy, kto wygrywa pierwszy zestaw kuszy. Numer 216, numer 200, Łukasz PK. Dobra, panie Łukaszu, wygrywasz pierwszy zestaw. Drugi zestaw natomiast wygrywa numer 56. Numer 56 wygrywa drugi zestaw. Weźmiemy sobie w taki sposób. Trzeci zestaw wygrywa 179. 179, tutaj jesteś. Trzeci zestaw wygrywa 179. Czwarty zestaw wygrywa numer 28. Dobra, ja sobie tak po prostu powybieram. I ostatni zestaw numer 5 to jest osoba z 224, z przedostatnim numerem.
Shogun 3271, 3217, przepraszam, 3217, dobra. Nie, to nie ma różnicy, o tak sobie zaznaczę. Dobra. Teraz powinna Wam się pojawić ramka i w tej ramce, jeśli widzicie swoje niki, wysyłać mi invite'a w grze, ja go oczywiście przyjmę i na privie w grze będziemy się umawiać na to, żebym przyszedł i Wam przekazał te itemy. A Ty, drogi widzu, widzko, jeśli jesteś nowa, to oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, bo już we wtorek wchodzi kolejny konkurs, w którym również będziesz mogła wziąć udział w tym losowaniu. Dobra, ja w takim razie życzę Wam oczywiście miłego dnia, trzymajcie się, hej!